Witam Państwa bardzo serdecznie po świętach. Dłuższy felieton przedstawię jutro, nagram jutro, ale dzisiaj tylko tak na szybko kilka zdań o tym, że coraz głośniej mówi się o tym, że TVN przejdzie w ręce Fox News, czyli stacji, która raczej nie będzie przychylna Donaldowi Tuskowi, tej ekipie. Jest to stacja, która raczej w Stanach Zjednoczonych jest związana, czy reprezentuje wartości konserwatywne, związana z republikanami, co nie jest z pewnością dobrą informacją dla Tuska. Dlatego warto zwrócić uwagę na to, co właśnie teraz jest procedowane w Sejmie, czy zaczyna się procedowane, zaczyna być procedowane w Sejmie. Chodzi o ustawę o mowie nienawiści. To oczywiście prosta droga do tego, żeby wprowadzić w Polsce cenzurę. Mowa nienawiści może dotyczyć tego, co zostanie uznane przez sąd za mowę nienawiści. W związku z tym każdy z nas może być posądzony o to, że stosuje mowę nienawiści wobec innych polityków, wobec polityków, wobec innych narodowości, wobec osób o odmiennej orientacji seksualnej, czy cokolwiek innego będą miały te, cokolwiek inne, jakiekolwiek inne odmienności będą występowały, to może być to uznane za mowę nienawiści i nie ma nigdzie racjonalnej czy dokładnej definicji tego, co tą mową nienawiści jest i kogo może dotyczyć. W związku z tym będzie to wyłącznie uznaniowe, a wraz z rozwojem rewolucji obyczajowej, do czego dąży obecna władza, te zakresy, które mowa nienawiści może obejmować, będą coraz większe. Chodzi o to, żeby zamknąć usta osobom, które krytykują obecną władzę, a zwłaszcza sposób jej postępowania z historią, z religią, z wartościami, z tożsamością i tak dalej. Wszystko, co wiąże się z tożsamością, wszystko, co wiąże się z tradycyjnymi wartościami, wszystko, co wiąże się ze zdrowym rozsądkiem, może być pociągnięte pod mowę nienawiści. Na przykład kwestionowanie idiotycznych przepisów dotyczących ochrony klimatu. Już bardzo wielu naukowców mówi o tym, że to, co dzieje się w polityce klimatycznej, jest absurdem i prowadzi nas do upadku, ale przecież jeżeli sąd zdecyduje, że będzie to mowa nienawiści, a jacyś politycy nas oskarżą, albo osoby, które poczują się tym dotknięte, to będziemy tkwili w sądach i nie będziemy mogli wyrażać swojej opinii, także takich, które dla tych ludzi są niewygodne, ale takich, które są oparte przecież na badaniach i na naukowych dowodach. Wiele książek już powstaje na temat tego, że polityka klimatyczna w obecnej wersji prowadzi nas do ubóstwa, prowadzi nas do zwijania przemysłu, prowadzi nas do do sytuacji absolutnie frustrującej dla gospodarki i niszczącej gospodarkę, a jednak ciągle w wielu krajach, w wielu miejscach nie można o tym mówić, a zmiany klimatyczne, znaczy teoria o zmianach klimatycznych wywołanych wyłącznie przez człowieka jest nadal obowiązująca. Tego się możemy obawiać, ale tak naprawdę dla nas najgroźniejsze jest to, że mowa nienawiści może objąć po prostu nas wszystkich myślących zdroworozsądkowo. Trudno nie odnieść wrażenia, że procedowanie tej ustawy jest związane z wymykaniem się systemu medialnego z rąk obecnej władzy, która tak bardzo jest oparta na przekazie, na jednolitym przekazie, bo bez niego, gdyby system mediów był pluralistyczny, nie miałaby szansy ani wygrać, ani utrzymywać władzy, nie robiąc nic, tak naprawdę prowadząc jedynie destrukcję. Więcej o frustracjach dotyczących obecnej władzy powiem jutro, a na dzisiaj Państwu dziękuję i do zobaczenia.